Siema mordeczki, dojechaliśmy już na miejsce. To jest właśnie stara opuszczona siedziba T V P w Gdańsku. Ja Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału ze dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, komentowania, lajkowania, jak i udostępniania moich filmów dla większych zasięgów i oglądania przede wszystkim innych moich filmików.
Zobacz jakie te, jakie obudowane wszystko płytami. Pokaż na filmie, jak to wygląda. Ale ci powiem, ładne drzewa. Ładne to. Dobra, lecimy do góry, nie? Teraz. Słuchajcie mordeczki, my jesteśmy już u góry. Zaraz wchodzimy na wieżę, o tam, mogę wam pokazać. No a wejście jest ogólnie w tamtą stronę, tamtą dziurką się wchodzi, zaraz będziemy wybijać. O, jesteśmy w środku. Dobra, to idziemy dalej, zobaczmy coś ciekawego. Ty, ale ci powiem hardcore. Ogólnie jest hardcore.
No ci powiem, nawet.
Ale spierdolone wszystko, tak rozwalone. Zobacz tam. Tu, co tu jest? Dobra, lecimy dalej. Z tej strony. Wszystko opuszczone, zdewastowane. Słuchajcie, najlepsze jest to, że jesteśmy w dzień. Jesteśmy tutaj y, dzienną porą. Yy, I wyobraźcie sobie, że jest tak ciemno, że ja nie mogę lampą wyświetlić. Tu chyba były kible najprawdopodobniej. Jest to stara, opuszczona siedziba T V P w Gdańsku. Ulicy nie podam, bo wiadomo, to jest urbex.
Te drzwi trochę mogę otworzyć. Też były kible. No, ogólnie to jakiś barek widać, to jakiś bar był. Z tej strony. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj jakieś pomieszczenie. Dobra. Tutaj też, zobaczcie, jakie drzwi zdewastowane. W ogóle wyrwane, nie wiem, co się z nimi stało, jakiś materiał był na nich. Komuś się nudziło. Teraz idziemy w kierunku trochę jaśniejszego miejsca. Żeby było trochę jaśniej. Zobaczcie z tej strony. Tu zobaczcie, ile leży. Zobaczcie, ile gruzu leży na ziemi. I szkieł pozbijanych. Tutaj Dominik na szkła. Na ścianach jak zwykle są polskie napisy. Niemiłe czasem. Tu jest drugie pomieszczenie. Lecimy dalej. Tu jest kolejne. Widzę deską zabite. O, zobaczcie sobie deska. Tam o. Dobra. Tu jest też jakieś pomieszczenie, które właśnie mijamy. Ale tam wchodzić nie będziemy, bo tam widzę, że jest... No jest nieciekawie. Nie ma po co wchodzić. Tutaj następne pomieszczenie, kolejne. O, tu już chyba sami widzicie, co się dzieje. Z każdej strony tragedia. Tu też mogę... Tu też można pokazać. Dobra. Możemy wejść.
Ci powiem, od twojego sprzętu już mi kurwa ręka zaczęła boleć.
Kible. Też. Zobaczcie. Dobra. Ja muszę wziąć, kochani, normalnie drugą latarkę, żebyście zobaczyli dokładniej. Plecak w ogóle załadowany sprzętami. Dobra, mam drugą.
Zobaczcie, jakie sprzęty, dwie latareczki. I będziemy na dwie świecić, bo widzę, że jedna nie daje rady. Dobra, pokażemy tu, jak to wygląda. Zobaczcie sami. Przy doświetleniu jednym trybem lampy i drugim trybem lampy. Dobra. Włączam sprzęciory i lecimy. Dobra, lecimy dalej. Okna, zobaczcie, jak są wybijane. Tutaj się przejdziemy raz, dwa. Dobra, tak na szybko idziemy dalej. Dobra. Tutaj wejdź. No.
A, bateria pada.
No, bateria pada.
Przyświeć.
O, tam lecimy na tą salę.
Uważaj pod nogi.
No. Dobra, wracamy. Dobra, i lecimy dalej. Wieża jest ważniejsza, są piękniejsze widoki z góry. Tu zobaczcie, tu w ogóle futryny nie ma żadnej. Ciekawe ile, zobaczcie, ile jest energii. Idziemy do góry.
Artyści tu byli.
A cześć, nie ma. Oj, oj. Weź tam pokaż, ja tam się nie będę zbliżał. Hardkorowo. Uważaj, uważaj, uważaj.
Nie, o tu jest... Nie, nie, nie.
Dobra, nie.
Idziemy dalej.
Wracamy. Lecimy dalej do góry.
O, ci powiem, tu nawet dość fajne jest pomieszczenie. Fajnie się zachowało. No, tu jest fajnie. Dobra, idziemy dalej.
Ja ci powiem, ciężko tak się nagrywa i patrzę pod nogi. Za to, że to syfu się wala.
No. Tutaj pokaż, co jest. No, same belki i tak dalej, dobra. Dalej. Lecim. Cześć panowie.
Dobry.
Też witacie?
Tak, zwiedzamy, zwiedzamy, no.
Tak myśleliśmy, ktoś tu jest, a nie wiedzieliśmy kto. Kurwa, wszedłbym ty, ale wpierdolę się na dół.
Ci powiem wyjebany w ochroniarze.
Dobra, Dominik. Czego się nie robi?
Próbujesz?
Próbuję, próbuję. Ale uważam, że to nie ma sensu.
Nie, nie.
Nie.
Dobra, tym razem ja wejdę pierwszy.
Pokaż, jak to fajnie to jest. Słuchajcie kochani, jeśli będzie dość dużo wyświetleń, tyle ile oczekujemy, to w następnym odcinku będzie niespodzianka. Zobaczcie sami.
Akcentem końca?
Dobra, elegancko było dzisiaj. Zwiedziliśmy sobie troszkę, szkoda, że tak późno przyjechaliśmy na miejsce, bo za jasnego myślę, że to było wiele lepiej wyszło. Wy nie powtarzajcie pomysłów po nas. Nie radzimy. Wszedliśmy tutaj na własną odpowiedzialność. Jesteśmy na opuszczonym budynku T V P w Gdańsku. No, co w sumie widzicie tutaj, całą, całe to miasto widać. Butelek nawalone, myślę, że dużo osób tutaj wchodzi.
Konrad! Nie rób tego!
Ja nie wejdę?
Nie rób tego!
Ty, stąd jeszcze lepiej widać.
Pierdolony.
Całe Trójmiasto.